Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Biorę się za papierzyska. Nie wiem, czy wstyd, czy nie wstyd. <laughs> Jeszcze mamy kilka dni czasu. Nie złożyłam akcyzy, tak więc biorę się za wypełnienie dokumentów. Mam już przygotowane tak, żeby jechać z gotowymi praktycznie. Tylko troszeczkę nam się pozmieniały tutaj dzierżawy, więc będę musiała pozmieniać i inaczej przeliczyć poszczególne sumy. Tak więc za chwilkę to ogarnę. I co jeszcze będę musiała ogarnąć? No na pewno wysłać do księgowego już tam prośbę o pity, o rozliczenie, zamknięcie roku. I to takie buty. I jeszcze kilka telefonów ważnych. Mam nadzieję, że nie zapomnę o żadnym. Przyznam się szczerze, że bardzo nie lubię biurokracji tutaj u nas w gospodarstwie. Tak naprawdę to mamy bardzo dużo dokumentów do ogarnięcia, tak jak w każdej działalności. I mam taką nadzieję, że teraz dużo systemów ogólnie jest wprowadzanych, dużo rzeczy już można załatwić elektronicznie. I tak mi się marzy, pewnie to jeszcze potrwa parę lat, że będzie to troszeczkę bardziej uproszczone. Myślę, że potrwa, że za kilka lat, kiedy już pewnie nasze dzieciaki będą tutaj tam pomagały to ogarniać, to będzie to wyglądało już znacznie inaczej niż kiedyś na samym początku. Jak pamiętam, wszystko trzeba było zanosić na przykład do agencji w formie papierowej, czy wszystko trzeba było wypełniać, trzeba było czekać. A teraz tak już jest delikatnie lżej, bo możemy pewne rzeczy ogarnąć przez internet. Na przykład już paszportów nie ma. To też kolejne jakieś tam uproszczenia. Kiedyś były, te paszporty też się gubiły, trzeba było robić duplikaty. Sama się tylko zastanawiam, jak to będzie, jak wejdzie ten program do rozliczania takiego automatycznego faktur, jak to będzie wyglądało w praktyce, że wszystko już będzie połączone z tym systemem takim w Urzędzie Skarbowym. To zobaczymy, przeżyjemy. Na pewno księgowość nam w tym pomoże. A co chciałam jeszcze powiedzieć, na przykład z takich fajnych rzeczy teraz, które wprowadził mój księgowy, to to, że mamy na przykład program internetowy, gdzie możemy się logować i przesyłać dokumenty do księgowego za pomocą tego programu, czyli że po prostu nie będziemy, właśnie też taka jest forma na przyszłość uproszczona, że raz, że będziemy mogli gromadzić dokumenty oryginalne, a dwa, że po prostu przesyłamy księgowemu już za pomocą tego programu skany albo PDF-y, że tak naprawdę będziemy działać dwutorowo, żeby się zabezpieczyć przed tym, żeby nie było pomyłek, bo wiecie, pomyłki zdarzają się każdemu i w momencie, kiedy coś tam się zagubi, albo coś nie dojdzie, albo ktoś czegoś nie wyśle, to mamy oryginały. Takich formalnych rzeczy to jeszcze będę musiała iść do hufca pracy w tym tygodniu, poogarniać pewne formalności, ale najpierw to będę musiała podrukować dokumenty, które mi przysłał księgowy, tak więc Trochę rzeczy papierkowych przede mną. Ja tak sobie muszę powiedzieć Wam, że rozdzielam pewne rzeczy zadaniowo, że na przykład dobra, dzisiaj się zajmę tym i tym, już się tego nauczyłam. Nie, że wszystko na raz i potem jest taki jeden wielki kocioł, tak jak ostatnio w piątek, tylko po prostu dobra, dzisiaj zajmuję się tym, a jutro zajmę się tym, a w środę zajmę się tym, a w czwartek pewnie coś pokrzyżuje moje plany i będę musiała zająć się zupełnie czymś innym. No ale wiecie, no tak to jest. Jeśli chce się coś robić, to trzeba też to i ogarnąć, nie? No, nic się samo nie zrobi, tak więc trzeba przede wszystkim działać. A po drodze zajadę po moją Blanię już na powrocie do przedszkola, bo poszła dzisiaj sama po raz pierwszy do przedszkola. Zazwyczaj to chodzą z Rysiem razem albo nie chodzą z Rysiem razem, bo nie chcą. Nie no, jak jej Blaneczka była po zabiegu, to Rysio chyba poszedł z raz czy dwa sam, ale oni się tak trzymają jak flip i flap, jak Bolek i Lolek. Tak więc no właśnie, pojadę dzisiaj po tą moją laleczkę na powrocie. A myślę, że już jutro pójdą we dwójkę. Na szczęście jest już lepiej, tak więc pogoda jest piękna, więc będziemy musieli też troszeczkę nawdychać tego świeżego powietrza, żeby się przewietrzyć. Za chwilkę sobie wyjdziemy, tylko najpierw się tutaj ogarnę z tym wszystkim.